Cześć, Janko, witam na moim kanale. Dziś nagrywamy odcinek z Toca Loca, więc przejdźmy do odcinka. Ale super się gra. W nie umiecie tak grać, wiecie? Ja gram najlepiej. No na pewno, my gramy lepiej, dużo lepiej we wszystkie gry. Nieprawda. Okej. Chcecie gdzieś iść, dziewczynki, na spacer? Tak, na spacer! Na spacer! No dobrze, założycie na dole kurtki. Ty też masz iść na spacer. Oddawaj tablet. I za to, że siedziałeś przez cały czas na tablecie, zabieramy ci elektronikę. Co? Ty śmiesz, mama, zabierać mi moje zabawki? Nienawidzę cię. Dziękuję, wiesz. Proszę. Zamknę na klucz. Dobra, chodźcie. Bez sensu. A w ogóle czemu ty jesteś jeszcze w piżamie? Bo tak. Zakładaj natychmiast ubranie. Bo co mi zrobisz? Dam ci jeszcze większą karę. Nie dasz. Dam. Dziewczynki, przebierzcie się w coś cieplejszego. No dobrze, mamusiu. Albo założymy po prostu grubsze kurtki. No dobra. Założycie wasze najgrubsze kurtki. Idziecie gdzieś? E, tak, idziemy na spacer. A, to możecie mi coś kupić. Okej. Chodźcie, dzieci. Ja was nie mogę nosić, niestety. Drzwi są otwarte. A wy śniadanie jedliście? Nie. No to siadajcie, jemy. Możecie zjeść coś. Weź sobie po kanapce. Fuj, ochyda. No na pewno to było pyszne. Nie, bo obrzydliwe, jak wy możecie to jeść. Ugh. Wezmę wam po soku. I się ubierajcie wy. Ja wezmę tą torbę. Bo nie ma tu chyba żadnej innej, no nie? O, moja torebka, moja torebka jest. Nie wiem, czemu to są takie rzeczy. Ale okej.
Dobrze, dzieci, pada deszcz, więc przytrzymaj, ja założę kurtkę. Całe szczęście, nie widzę. Poczekajcie na mnie sekundkę, ja jeszcze coś zjem, bo zapomniałam. I sobie wezmę do picia coś. A wezmę sobie może to picie. I okej, może. Mama, ty nie chcesz parasolki? Nie, nie potrzebuję. Wy możecie mieć. Ja założę czapkę i nie zmoknę. My możemy iść pod jedną. To super, no. Chodź, siostra, my będziemy sobie pod jedną, a my damy tą. Dziękuję, dziewczynki, nie musiałyście. Proszę, mamusiu, dla ciebie zawsze. A jeszcze portfel wezmę na wszelki wypadek. Mhm. Ojejku, mocno dosyć pada ten deszcz. No dobra, chodźmy. Ach. Mama, czemu ja muszę czapkę, ona nie, on nie? Bo twoja siostra trzyma parasol i jeszcze coś się stanie, że po prostu ty zmoczysz się. No. Dobra, chodźmy. Skarbie, nie siadaj tam. Dobrze, dzieci, możecie już złożyć parasolki i mi dać. Dzień dobry. Dzień dobry. Co państwo by chcieli? Musimy się najpierw rozejrzeć. No dobrze, ale proszę szybko. Mama, dziwny był ten facet. No wiem. A no to wybierzcie sobie coś. Możecie wybrać, co będziemy dzisiaj jedli na kolację. <gasps> Dawajcie hot dogi. Ale są tylko dwie bułki na hot dogi, no skarbie. To dla nas będą hot dogi. Dobra. Ja też chcę hot doga. No to dla Lesty będą burgery. Ale burgerów są tylko trzy bułki. No to ktoś będzie miał jeszcze bagietkę. Okej. Okay. Um, no bagietki damy kurczaka, mama zrobi. Ser, jest ser? Gdzie może być ser? O, serek! Z serkiem. Z serkiem są najlepsze. No i dla nas hot dogi z kiełbasą, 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 kiełbasą.
Już mamą wybrałyśmy. No dobrze, każdemu coś wzięliście? Wzięliście? Tak. Y, to, będzie- to wszystko? Y, tak. Kartą czy gotówką? Kartą. No pani się pośpieszy, a nie. Będzie pani tą kartę trzy lata wyjmowała. O Jezus, no, no to będzie kartą, ale telefon. No, haha, mama będzie musiała płacić telefony. Już. Yy, przeszło. Mama, możemy iść do sklepu z zabawkami? No dobrze, chodźcie. Pójdziemy. Jaki śliczny chomiczek! Nie, skarbie, odłóż chomika. Eee, ja chcę chomicka. Chomicka, proszę, proszę. Nie, możecie wybrać po zabawce. <gasps> Ale samochód! Jakie ładne lalki! Weźmijmy lalki, weźmijmy lalki. Kiełbasy przełożymy mamy do torebki. Masz mama telefon i weź to. A do tej torebki będzie wkładać zabawki. Dobrze, dwie lalki są w zestawie, tak? Tak. No to możecie wziąć obie i jeszcze ty no możesz wziąć. Nie wiem, co ja chcę. Um, ja chcę tą laleczkę. No dobra, włóżcie. E, wyszło... Oj, przepraszam. E, wyszło równe dwadzieścia... E, wyszło równe pięćdziesiąt pięć... E, wyszło równe trzydzieści pięć złotych kartą. E, przeszło. Ma... E, weźcie parasolki. Kurczę, no ja nie mam rąk. Ja ci mama mogę wziąć zakupy. Super, kochanie. Ja będę niósł drugą siatkę. Wymienimy się, siostra, bo moja jest lżejsza, no to ty nieś. No dobra. Ale z ciebie, kochanie, dżentelmen. No wiem, mamusiu. Ale skromniej to on nie jest. Jesteśmy, jako jesteśmy, kic, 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 jesteśmy. Dobra, ja otworzę. Chodźcie. No hop, hop, dzieci. Jezu, nie umiem otwierać tych drzwi. Zacięły się po raz kolejny, naprawdę. Okej. Jeszcze wypakuję tą torebkę. I mamo, bo robię obiad. Okej. To świetnie, kochanie.
Ja sobie usiądę i obejrzę telewizję. Mm, nie chcę mi już się. Mamo, ale chodzi o to, czy, czy tobie się chce zrobić za mnie. Ja mam robić obiad, jak już zaczęłaś, to skończ. Bla, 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 zaczęłaś, to skończ, he? No a co ty myślałaś? Jak zaczęłaś, to może sobie zagrać? Skarbie, to nie było e, grzeczne. No i co z tego, mamo? Skarbie, nie zachowuj się jak pięciolatek. A co, ja nie mogę? Moje rodzeństwo może się zachować jak pięciolatki? A bo oni mają pięć lat. No i co z tego? Ale mogą. A ja co, nie? Nie mogę? Co, ja jestem jakaś gorsza, że nie mogę zachowywać jak pięciolatki? No przepraszam bardzo, mama. Jeju. Już go przestań. Bo co? Bo tak, wiesz? Bla, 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 przestań. Bo tak, no, no, no. Um, komuś zrobimy coś innego. Uuu, kurczak. To z kurczakiem robimy kurczak. Tu karna, tu kara. Z ziemniaczkami. Okej, już się zrobiło. Jeszcze wymieszam. I na talerz. Hop. Podano do stołu. No, jedzonko. Frytki, ja chcę frytki. Nie, frytki nie są dla ciebie. Mm, ja sobie zjem pancake'i. Mm. Jesteśmy, my też jesteśmy bardzo głodne, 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 jesteśmy bardzo głodne. Niam, niam, niam. O, ja też jem pankejki. Dobra, zawołajcie tatę. Tata! Idę. Po co mnie wołacie? No obiad, co ty głuchy tato jesteś? Co ja mam co innego? Ehm, bo się skończyło. Okej. Zrobiłaś moje ulubione. Myślałam, że, że wiesz. E, bo wiedziałam, specjalnie ci zrobiłam to, bo jak zauważyłam, że się skończyło i nie wystarczy tobie, to specjalnie pomyślałam, że ci to zrobię. Naprawdę w ogóle tego nie wiedziałam. Ale tak jakbyś chciała wiedzieć, to ja też. To koniec odcinka, więc papatki!